Czarna Wołga. Idę se polem, wiatr wieje, zimno się robi. Myślę se. Już półtorej tygodnia, jak ogłosiłem ogłoszenie w jednej gazecie, że Krzysiek jestem i numer podałem. Tylko kurnia pedały się zgłaszają, a ja z pedałami nie chcę. Mnie panie interesują. Jedna zadzwoniła, ale sto dwadzieścia kilometrów ode mnie, za daleko. Wczoraj to dopiero dostałem telefon. Jedna kobieta powiedziała, żebym się kochał z jej koleżanką, a ona będzie kręciła film porno. Najpierw się ucieszyłem, ale potem pomyślałem, że nie, że to jakieś ciemne sprawki mogą być i że mogę z tego nie wyjść żywy. Od razu przypomniała mi się czarna Wołga, co jeździła po ulicach za komuny, czyli P R L-u. Porywała dzieci na mace. W ogóle te czarne Wołgi to były. Jedna jeździła, porywała dzieci, a ich krew szła do Z S S R u, do Breżniewa. On podobno bardzo lubiał pić krew dzieci, dlatego tak długo żył. Jeden ksiądz też jeździł Wołgą i chwytał dzieci, a potem wysysał ich krew na Dziki Zachód. Ja myślę, że ten Dziki Zachód to była Czechosłowacja. Tam wtedy panowała straszna gruźlica i te krwie były tam bardzo potrzebne. Ale najwięcej dzieci porywały Żydy. One je brały na macę, to takie ciasto lubiły je jeść. To dużo dzieci im było potrzeba. Takie straszne rzeczy są na świecie. To ja też nie będę się pchał w te pomole. Jeszcze mnie jaka czarna Wołga porwie. trzynastego października dwa tysiące trzynastego rok.